Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry, kochanemu Państwu. Wszystko, co Państwo teraz widzą, tu, tu, to jest miraż. To, to nie ja jestem, to, bo ja jestem teraz we Wrocławiu akurat i gram w tenisa od samego rana. No ale od czego mamy technikę? Jestem z Państwem również i zapraszam do wysłuchania i niestety obejrzenia kolejnego odcinka. Autorem tekstu jest Ludwik Jerzy Kern. To jest tekst z osiemdziesiątych lat. Ale żeby Państwo sobie tak nie, nie myśleli, że, że starocie puszczam. Ten tekst, bez względu na to, kiedy byłby napisany, to on niezwykle pasuje do naszych realiów, bo hołoty jest od jasnego groma. To nie są bajki ani ploty, nastał wiek złoty dla hołoty, w potopie afer, w lawinie grant, tam gdzie króluje chciwość i kant, trafia hołota na żyły złota, na polski Golden Land. Hołota nigdy nie próżnuje, tutaj ukradnie, tam popsuje, jak jest okazja, zdefrauduje, w świat sobie czasem powędruje, bo dla hołoty nie ma zapór, co tylko można spenetruje. Budapeszt, Bangkok i Singapur, w Stambule kiedy tam da nurka, to wyroluje nawet Turka. Tyle jest w naszym życiu szczelin, miejsc wymarzonych dla hrabiów melin, dla książąt szwindli, dla asów chucpy, że tylko głowę o mur wciąż tłucby. Mówią mi czasem ci, co tam byli, co to wyprawia się na Sycylii, że pistolety, że kulomioty, a my nie mamy mafii, hołoty? Hołoty gorszej niż szarańcze, nie wspominając nawet, że tam jest ta mafia i pomarańcze, a my z hołoty mamy G. No taka robota, że w koło hołota. Proszę, proszę Państwa, dwudziestego czwartego dzisiaj jest stycznia, e, sobota. To też pasuje do słowa hołota. Sobota. Imieniny obchodzą Felicjan, Rafał i Tymoteusz. A także, <laughs> no to ciekawe, Babilas. Chwalibok, Franciszek Salezy, Ksenia, Milena, Mirogniew, Urban, Teodor i Wera. Wszystkiego dobrego. Babilas.
To chyba jeszcze takie imię, jak się panie nie goliły. Przepraszam, głupio gadam. Nietypowe święta, Międzynarodowy Dzień Edukacji, Dzień Wiedzy o zespole Möbiusa. Przysłowie: na świętego Tymoteusza trzeba ci czapki, nie kapelusza. Cytat dnia naszego podróżnika wybitnego Leonida Teligi. Jeśli się naprawdę czegoś pragnie, jeśli się do tego dąży, laur zwycięstwa musi do nas należeć. Tak jest. I należy. I do Państwa należy, i należy też gra półsłówek się Państwu dzisiaj, jak psu zupa. Prościutka, taka, taka delikatna gra. Kojący stołek. Bardzo serdecznie dziękuję za Państwa uwagę i troskę. To dla patronów teraz dwa słowa. Dziękuję, że jesteście, kochani. Do zobaczenia, do jutra. Pa!